Pani Joanna dzieli się z nami swoją opinią. Nie wierzyłam, ale piję trzecią butelkę. Rosną, mało wypadają, pełno nowych odrostów, skóra odżywiona, paznokcie piękne, nie łamią się, polecam z czystym sumieniem. I to jest oczywiście opinia o naszych kolagenach w butelkach z marki PHARMOVIT. Ja obecnie piję właśnie ten różowy, kolagen 10 000 i też jestem z niego bardzo zadowolona. Ten produkt w ogóle broni się sam. W sensie on naprawdę nie potrzebuje jakiejś wielkiej reklamy, właśnie dlatego, że po prostu jak zdecydujecie się na ten produkt, pobierzecie go regularnie przez jakiś czas, to te efekty zawsze przyjdą. Ja oczywiście mówię o tym, żeby uzbroić się w cierpliwość, bo to, co tutaj zostało napisane, to jest bardzo ważne, czyli to, że tutaj zostały przemęczone 3 butelki. Dlatego, że właśnie w przypadku kolagenu to jednym z czynników jest to, czy to będzie kolagen w dobrej dawce, czyli czy będziemy go stosować nie w takich małych dawkach okazyjnych, tylko będziemy regularni w dużej dawce. To tutaj jeśli będziemy pili sobie właśnie tą wskazaną przez producenta dawkę 10 tysięcy, czyli 25 ml produktu, przez regularny czas, to jest bardzo duża dawka, ale nawet połowa tego, czyli 5000 jednostek kolagenu, czyli gdybyśmy nie spożywali pełnej tej dawki 25 ml, czyli mieli taką butelkę na dłużej, to w dalszym ciągu jest to na tyle duża dawka, że ona ma szansę rzeczywiście zaindukować produkcję kolagenu w naszym organizmie. Dodatkowo myślę, że dużym atutem tego produktu jest właśnie wygoda użycia, bo znowu nie trzeba tego rozpuszczać w wodzie, bo to jest forma płynna, czyli mamy flaszeczkę. Nie trzeba tego wypić jakiejś ogromnej ilości, bo ja na przykład mam problem z tymi kolagenami w proszku, gdzie one czasami przez pierwsze kilka dni mi smakują, ale później jak muszę codziennie się zmusić do tego, żeby wypić całą szklanicę tego kolagenu, no to rzeczywiście tak bywa różnie, czasami lepiej, czasami gorzej. A tutaj mamy o tyle fajnie, że tak naprawdę taka mała daweczka, bo to objętościowo nie jest duże, bo to będzie na przykład taki kieliszek i w momencie, kiedy ja wypiję taki kieliszek, to jest naprawdę dobre, lekko kwaśne, mocno mi zajeżdża Vibovitem. Przynajmniej ja mam takie wspomnienie z dzieciństwa, jak to piję właśnie na temat Vibovitu. No nie trzeba tego wypić w dużej ilości i to jest duża, duża przewaga. Fajne są te buteleczki małe, różnego typu. Ja mam na stronie na przykład, nie wiem, ten kolagen Colibre, czy ten kolagen Colibre Beauty, on też jest piękny i to przychodzi w naprawdę pięknych pudełeczkach. To jest zapakowane po 15 sztuk w takim ładnym pudełeczku. Tylko prawda jest taka, że poza tym, że to jest fajne na prezent, że to jest fajne w podróż, bo można sobie zabrać po prostu tyle buteleczek, ile dni będziemy w podróży, to biorąc pod uwagę jakby cenę, to zdecydowanie bardziej ekonomicznie wychodzą takie butelki, bo tutaj po prostu jakby nie płacimy za to, że producent nam to tak pięknie zapakował w te szklane, śliczne buteleczki, a mamy jakby ten sam jakościowo dobry kolagen, te same dodatki, bo tutaj akurat w tym różowym jest kolagen, biotyna, kwas hialuronowy, tutaj mamy oczywiście witaminy z grupy B, mamy trochę takich ekstraktów roślinnych, które mają też tutaj wspierać, bo na przykład jest ekstrakt z pestek winogron standaryzowany na OPC, jest ziele wąkoty azjatyckiej, ogólnie koncentrat liści aloesu, czyli takie rzeczy, które mają też dodatkowo działać pozytywnie na nasze urodowe kwestie. Więc myślę, że to jest naprawdę fajny wybór. Druga butelka, którą warto jest rozważyć, to jest ten kolagen włosy, skóra, paznokcie. Tylko tam trzeba pamiętać, że tam już dawka kolagenu będzie dużo, dużo mniejsza, a większe będzie to bogactwo dodatków, witamin, minerałów. I on też już smakowo nie będzie aż tak pyszniutki jak ten, chociaż jak dla mnie nie ma aż takiej tragedii, bo szczerze powiedziawszy, no nie jest tak, żebym powiedziała, że on jest dużo, dużo gorszy. Na pewno ten wygrywa wszystkie rankingi, bo tak dobrego kolagenu jeszcze nie piłam. Bardzo dziękuję Pani Joannie za podzielenie się tą opinią, bo dla nas jest bardzo cenne, kiedy wy dajecie znać, czy dany produkt Wam się sprawdził, czy nie, czy rzeczywiście odczuliście różnicę. I w momencie, kiedy ja dostaję takie komentarze, gdzie mogę się po prostu odnieść do tego, jak ktoś już długo stosował dany produkt i jakie ma wrażenia po tym dłuższym stosowaniu, no to to dla mnie zawsze jest najcenniejsze. Ja serdecznie od siebie też polecam kolagen 10 000. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie Panią Joannę i mam nadzieję, że te efekty będą jeszcze lepsze i ta skóra będzie jeszcze piękniejsza i te włosy będą rosły jak szalone. Oby, oby. A jeśli chcecie sobie zamówić dobrej jakości właśnie ten kolagen w butelkach, to zapraszam Was serdecznie na www.detektywzdrowko.pl, gdzie od 200 zł macie w tej chwili darmową dostawę. Jeśli chcecie zadać jakieś pytanie, na które ja miałabym odpowiedzieć w formie wideo, to zapraszam Was serdecznie do sekcji komentarzy. A jeśli chcecie dostać link do produktu, bo nie możecie czegoś znaleźć na stronie, to zapraszam Was do wiadomości prywatnych.